Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Rozdział 6. O nieuporządkowanych uczuciach. Gdy człowiek pragnie rzeczy niewłaściwych, natychmiast budzi się w nim niepokój. Pyszałek i skąpiec nigdy nie zaznają wewnętrznego pokoju. Głębokim pokojem cieszy się ubogi w duchu i pokorny. Tego, kto jeszcze w pełni nie umarł dla siebie samego, łatwo pociągają i pokonują rzeczy małe i bezwartościowe. Człowiek pozbawiony duchowej mocy, hołdujący ciału i rzeczom zmysłowym, nieprędko wyzwoli się całkowicie z ziemskich pragnień. To też, gdy się ich wyrzeka, często pogrąża się w smutku. Łatwo też popada w gniew, gdy natrafia na opór. Jeśli natomiast osiągnie to, czego pożądał, zaraz opadają go wyrzuty sumienia. Uległ bowiem swym namiętnościom, to zaś nie służy pokojowi, którego szukał. Prawdziwy pokój serca znajdzie wtedy, gdy nie będzie ulegał namiętnościom, lecz im się przeciwstawi. Tak więc pokój będzie gościł nie w sercu człowieka cielesnego, ubiegającego się za rzeczami zewnętrznymi, lecz w człowieku gorliwym i duchowym.